Więcej mocy na te święta, Paco Power nam prezenta.
W klubie sportowym Paco przy ulicy Kiepury 5B gościmy Karolinę Michalczuk, naszą wspaniałą zawodniczkę. Karola, zanim porozmawiamy o twoich ostatnich występach, a także o tym, co wydarzy się wkrótce, przyjmij od Paco.pl i całego klubu sportowego Paco najserdeczniejsze życzenia. 6 grudnia obchodzisz urodziny, życzymy ci zdrowia i samych sukcesów. No i marzymy, tak jak ty, o tym chyba największym wydarzeniu, abyś wystąpiła w przyszłym roku na Igrzyskach Olimpijskich.
No dziękuję bardzo. No, myślę, że no zobaczymy. W maju mamy kwalifikacje, także no, to tam się okaże, czy polecę na te igrzyska, czy nie, ale myślę, że no, powinno być dobrze.
To takie największe życzenie na urodziny, te, które 6 grudnia będziesz obchodziła, aby spełniło się to właśnie marzenie?
Tak, to jest moje chyba życzenie takie na przyszły rok.
Karola, rok już dobiega końca. Mistrzostwa Unii Europejskiej, tam nie udało się obronić tytułu mistrzowskiego. Drugie miejsce przegrałaś z Nicolą Adams, później były Mistrzostwa Europy, medal brązowy. Chyba troszeczkę inaczej wyobrażałeś sobie, że będzie wyglądał ten 2011 rok.
No tak, na pewno chciałam na najwyższym podium stać. Nie udało się, także no tutaj w finale z Nicolą Adams to troszkę głowa zawiodła. No a na Mistrzostwach Europy, no to tak jak każdy widział, no tutaj trochę sędziowie pomogli rywalce. Myślę, że na Mistrzostwach Europy była dobra forma. Na Mistrzostwach Unii Europejskiej też była dobra forma, tylko że no wiadomo, że tutaj to tak jak mówię, za bardzo chciałam wygrać, już myślałam, że wygram, w głowie było troszkę inaczej, także tutaj mieliśmy też ostatni start w Stanach Zjednoczonych. Uważam, że dobrze tam się zaprezentowałam i teraz już jedziemy w środę z trenerem Maciejewskim na taki obóz wypoczynkowy, leczniczy do Cetniewa i to będzie zakończenie sezonu.
Właśnie wrócę do tego turnieju w Oxford w Kalifornii. Tam stoczyłaś 4 walki, 3 wygrane i jedna porażka. No chyba też niesłusznie, bo z tych relacji, co mieliśmy zarówno trenera Piotrowskiego, jak i pozostałych zawodniczek, one mówiły, że wyraźnie wygrałaś ten pojedynek.
No tak, wiadomo, tam sędziują pod gospodarza, tak, także no chcieli może, żeby z jedna chociaż Amerykanka ze mną wygrała, ale tutaj się tym tak zbytnio nie przejmuję.
Karola, wrócimy do tych najważniejszych jeszcze imprez, Unia Europejska i Mistrzostwa Europy. Mówiliśmy o sędziowaniu, ale chyba też trzeba powiedzieć o tym, że ta stawka zawodniczek się wyrównuje z roku na rok. Przez to, że kategoria 51, w której walczysz, jest kategorią olimpijską, ten poziom tutaj no, znacznie wzrósł.
No tak, tak jak mówiłam, to już teraz są Walka tak jak o emeryturę, nie? Tak jak wiadomo, że jak ktoś poleci do Londynu na Igrzyska Olimpijskie i zdobędzie tam medal, to jest ustawiony do końca życia. No i wiadomo, że każdy będzie walczył, żeby tam się zakwalifikować.
W przyszłym roku kwalifikacja jedyna tylko do Igrzysk Olimpijskich w Londynie to Mistrzostwa Świata w Chinach. Ostatnio czytałem wywiad z Sofią Ochigawą, która mówi, że no tam sędziowanie może być bardzo różne i te ściany, nie tylko ściany mogą pomagać gospodyniom.
No tak jak Sofia się wypowiadała, no wszędzie ściany pomagają, no i Sofia akurat tam ma niemiłe wspomnienia z Chin, bo też z Chinką ją właśnie tam skrzywdzili, ja pamiętam tę walkę. No ale ja mówię, no to nie trzeba też tak psychicznie, wiadomo, że też mnie tyle razy skrzywdzili, ale nie będę się psychicznie ustawiała, że mnie ktoś skrzywdzi, tylko trzeba pracować tak, żeby nie skrzywdzili, no.
Karolina, 7 grudnia wyjeżdżasz już na ten obóz leczniczy. Jak później będą wyglądały przygotowania do tych najważniejszych przyszłorocznych startów?
Planu jeszcze nie znam. Wiem, że będziemy mieli Mistrzostwa Unii Europejskiej, Mistrzostwa Polski przed Mistrzostwami Świata, turniej w Rosji, Sztama, także no nie znam dokładnych dat, no ale sezon się zaczyna dosyć mocno.
Dziękuję pięknie za rozmowę, Karola, i przyjmij jeszcze raz od nas najserdeczniejsze życzenia z okazji wagi.
Dziękuję i pozdrawiam całe paco.pl.